No i stało się. Już drugi dzień tu jesteśmy, pierwszy raz ruszamy i co się okazuje? Żarówka światła mijania przepalona. Całe szczęście, że mamy tutaj w tym mieście serwis Renault. Od razu pojechaliśmy, dzisiaj sobota, zamknięte jest o 13, była 12:30. Powiedzieliśmy szybko, jaki jest problem i pan nas jeszcze obsłużył.
Cześć, tu Agnieszka. Przemysław po drugiej stronie. Jesteśmy sobie na takim kamiennym tarasiku, bardzo fajnym. Jestem za grubo ubrana, dlatego mam podciągnięte rękawki. Jest fajnie, woda jest ciepła. Liczę, że w tygodniu już popływam.
Tak, łazikujemy sobie. Popatrzeć, co tu mają. Ponieważ jest to kościół, to można się zastanawiać, czy tu pokazali diabła, czy anioła.
Ja tam mówię, że to parszywa morda.
Agnieszka mówi, że to parszywa morda jest. A ja uważam, że to jakiś grzesznik.
Oto Przemysław. Siedzi i kontempluje. Niczym Kinga Rusin.
Tak, łazimy zobaczyć, co tu jest.
Nie mam nic dla ciebie. Ładny kotek jesteś. No loda to ty nie możesz dostać.
Co chwilę wychodzi jakiś, wybiega kot. Przez inne okno też patrzy kot. A my wiemy, po co idziemy. Czy jest to satysfakcjonująca ilość krewetek?
Dużo, dużo, ale dobre, dobre mięsko. Duże, nie?
Ogromne, to chyba langustynki. Smacznego.
Dziękuję. Gorące. Oczywiście krewetki to trzeba paluchami jeść. Mięsko z krewetek, coś pysznego, om nom nom.
Zwracam uwagę, że tutaj czosnek nie jest spalony, nie jest spieczony, więc kucharz najprawdopodobniej wiedział, że czosnek traci swoje własności, gdy się go za długo smaży i dlatego polał czosnkiem na koniec.